Wyobraź sobie świat, w którym miłość jest bardziej dostępna niż kiedykolwiek wcześniej. Świat, w którym z prostym machnięciem możesz spotkać kogoś nowego, natychmiast się połączyć i rozpocząć związek bez opuszczania domu. To brzmi jak sen, prawda? Ale oto paradoks, pomimo tej bezprecedensowej łatwości połączenia ludzie czują się bardziej samotne niż kiedykolwiek. Relacje rozpadają się szybciej, zaangażowanie staje się rzadsze, a prawdziwa intymność emocjonalna wydaje się prześliznąć się przez nasze palce. Dlaczego tak się dzieje? Co się zmieniło w sposób, w jaki doświadczamy miłości? A co najważniejsze, w jaki sposób możemy poruszać się po tej nowej rzeczywistości bez utraty istoty tego, czym naprawdę jest miłość? Dzisiaj nurkujemy głęboko w jednym z najbardziej złożonych i palących dylematów naszych czasów – problem z współczesną miłością. Pod koniec tej podróży odkryjesz niektóre z najgłębszych prawd o relacjach we współczesnym świecie, a ostateczne objawienie zmieni sposób, w jaki widzisz miłość na zawsze. Miłość zawsze była centralną siłą w życiu ludzkim, kształtującym kultury, inspirując sztukę i definiując osobiste spełnienia. Ale coś w sposobie, w jaki doświadczamy dzisiejszej miłości, nie chodzi tylko o indywidualne złamane serce. To zbiorowy kryzys. Obietnice współczesnej technologii wolności i samowystarczalności powinny być bardziej satysfakcjonujące niż kiedykolwiek. Zamiast tego stworzyli krajobraz pełen niepewności, lęku i rozczarowania. Aby zrozumieć, co się dzieje, musimy najpierw rozpoznać, że miłość, tak jak wiedzieliśmy przez wieki, oparta jest na zasadach, które drastycznie się zmieniły w przeszłości. Relacje zostały zbudowane na konieczności, wspólnej odpowiedzialności i głębokim zrozumieniu, że miłość była czymś uprawnym z czasem. Ale we współczesnym świecie miłość została przemianowana jako produkt konsumencki. Coś, co ścigamy, spożywamy i odrzucamy, gdy już nam nie służy. Psycholog Erich Fromm w swojej książce The Art of Loving argumentował, że miłość nie jest czymś, co znajdziemy, ale coś, czego się uczymy i ćwiczymy. Jednak dzisiejsza kultura traktuje miłość jako doświadczenie, do którego mamy prawo, a nie umiejętności, które musimy rozwinąć. Media społecznościowe, aplikacje randkowe i kultura natychmiastowej satysfakcji sprawiły, że łatwiej niż kiedykolwiek spotkanie z ludźmi, ale trudniejsze niż kiedykolwiek wcześniej się połączyć. Pomyśl o tym, kiedy ostatnio siedziałeś z kimś bez zakłóceń i naprawdę słuchałeś. Nie tylko czekam, aż twoja kolej na przemówienie, ale naprawdę pochłaniając ich myśli, emocje i lęki. Współczesna technologia dała nam iluzję połączenia, a w rzeczywistości rozciągając nas dalej. Badania pokazują, że pomimo większej liczby sposobów komunikacji, ludzie czują się dziś bardziej samotni niż w jakimkolwiek innym punkcie historii.
Jednym z największych wyzwań współczesnej miłości jest paradoks z wyboru. Psycholog Barry Schwartz opisuje to zjawisko w swojej książce Paradoks wyboru, wyjaśniając, że posiadanie zbyt wielu opcji często prowadzi do niezadowolenia i strachu przed zaangażowaniem. W miłości oznacza to, że z niezliczonymi potencjalnymi partnerami na wyciągnięcie ręki staramy się naprawdę zainwestować w osobę przed nami. W momencie, gdy związek stoi w obliczu trudności, kuszące staje się raczej odejścia, a nie rozwiązania problemów. W końcu istnieją nieograniczone inne opcje, prawda? Ale oto prawda, głęboka miłość wymaga wytrzymałości, wymaga cierpliwości, poświęcenia i akceptacji niedoskonałości. Jednak współczesny świat uczy nas, że zawsze powinniśmy szukać następnej najlepszej rzeczy, lepszego partnera, bardziej namiętnego romansu, miłości, która nic nie wymaga w zamian. Ten sposób myślenia prowadzi do wiecznego stanu niezadowolenia, gdy żaden związek nigdy nie czuje się wystarczająco dobry. Zadaj sobie pytanie, ile razy widziałeś pozornie idealną parę w mediach społecznościowych i pomyślał, dlaczego mój związek tak nie wygląda? Ciągłe narażenie na wyselekcjonowane, przefiltrowane wersje miłości stwarza nierealne oczekiwania, dzięki czemu wierzymy, że prawdziwa miłość powinna być łatwa, wolna od konfliktu i nieskończenie ekscytująca. Ale prawdziwa miłość nie jest główką na Instagramie. Jest to podróż wzrostu, wyzwań i wspólnych chwil, zarówno piękna, jak i trudna. Kolejnym poważnym problemem z nowoczesną miłością jest strach przed wrażliwością. Prawdziwa intymność wymaga od nas ujawnienia naszych słabości, obaw i niepewności innej osobie. Jednak w świecie, który uwielbia samowystarczalność i niezależność, przyznając, że potrzebujemy kogoś innego, może poczuć się jak słabość. Wiele osób unika głębokich emocjonalnych powiązań, ponieważ obawiają się, że zostają zranione, co prowadzi do cyklu płytkich relacji, które nigdy się nie spełniają. Co możemy z tym zrobić? Jak możemy odzyskać miłość w świecie, który wydaje się działać przeciwko niej? Odpowiedzi nie są proste, ale są niezbędne. W następnej części zbadamy głębsze psychologiczne i filozoficzne przyczyny naszych zmagań z miłością, a co najważniejsze, w jaki sposób możemy zacząć się zmieniać. Jeśli miłość jest czymś, czego wszyscy pragniemy, dlaczego tak wielu stara się ją znaleźć i utrzymać? Odpowiedź leży w sposobie, w jaki współczesne społeczeństwo na nowo zdefiniowało miłość. Nie jako głębokie, transformacyjne doświadczenie, ale jako dążenie do osobistego spełnienia. Aby naprawdę zrozumieć kryzys współczesnej miłości, musimy zbadać psychologiczne podstawy tego, jak ludzie podchodzą dziś do relacji. Jedną z najgłębszych zmian w ostatnich dziesięcioleciach był wzrost indywidualizmu, podczas gdy wolność osobistej i odkrycie są nieocenione, doprowadziły również do niezamierzonej konsekwencji rosnącej trudności w tworzeniu trwałych, znaczących powiązań.
Filozof Zygmunt Bauman w swojej książce Liquid Love opisuje, w jaki sposób współczesne relacje stały się płynne i niestabilne, ukształtowane przez ten sam konsumencki sposób myślenia, który dominuje przez resztę naszego życia. Zachęcamy do zakupów dla partnerów, odrzucając tych, którzy nie przynoszą nam już natychmiastowego szczęścia, zamiast pielęgnować i pogłębiać nasze więzi z czasem. Miłość, kiedyś postrzegana jako zaangażowanie przez całe życie, została sprowadzona do doświadczenia, które musi stale zapewniać przyjemność i emocje. Dlatego tak wiele dzisiejszych relacji wydaje się kruchych. Kiedy miłość jest traktowana jako coś transakcyjnego, gdzie każda osoba spodziewa się stałego walidacji, uwagi i szczęścia bez podawania w zamian, rezultatem jest nieuniknione rozczarowanie. W chwili, gdy pojawiają się trudności, ludzie czują się usprawiedliwieni w odejściu, przekonani, że odpowiedni partner nigdy nie powinien zmuszać ich do walki. Ale oto fundamentalna prawda: miłość nie polega na doskonałości. Chodzi o nauczenie się wspólnego poruszania się do niedoskonałości. Wielkie relacje nie są oparte na braku konfliktów, ale na zdolności do rozwoju. To prowadzi nas do jednej z najważniejszych barier psychologicznych dla współczesnej miłości: unikania dyskomfortu emocjonalnego. W świecie, w którym wygoda priorytetowo traktuje się przede wszystkim, wiele osób nie jest przygotowanych do radzenia sobie z nieuniknionymi walkami związanymi z głębokimi relacjami, dyskomfortem nieporozumienia, wrażliwości, wyrażania prawdziwych emocji i cierpliwości wymaganej do prawdziwego zrozumienia innej osoby. Są to wszystkie umiejętności, które należy rozwinąć, ale zamiast je rozwijać, wielu decyduje się na odejście. Pomyśl o tym, jak często ludzie kończą relacje z małymi niedogodnościami, przekonani, że znajdzie kogoś lepszego. Problemem nie jest osoba, z którą są. Oczekuje się, że miłość zawsze powinna być łatwa. Relacje wymagają pracy emocjonalnej, ale wielu podchodzi do nich z tym samym sposobem myślenia, jaką wykorzystują do technologii. Jeśli coś nie działa idealnie, zastąp to czymś nowym, dlatego duchy stały się tak powszechne. Zamiast stawić czoła trudnym rozmowom lub uznanie emocjonalnego wpływu zakończenia związku, wielu wybiera ścieżkę najmniejszego oporu ciszą. Zjawisko to jest nie tylko bolesne, jest to odzwierciedlenie głębszego problemu społecznego unikania odpowiedzialności w miłości. Kolejnym krytycznym aspektem współczesnej miłości jest sposób, w jaki ludzie podchodzą do własnej wartości. Media społecznościowe stworzyły środowisko, w którym zewnętrzna walidacja odgrywa dużą rolę w tym, jak jednostki postrzegają ich pożądanie. Liczba polubień, wiadomości i dopasowań w aplikacjach randkowych może stać się miarą samooceny, co prowadzi do cyklu zależności od zewnętrznego zatwierdzenia. Jest to niebezpieczne, ponieważ przesuwa fundament miłości z prawdziwego połączenia z powierzchowną walidacją.
Psycholog Esther Perel bada to w swojej pracy nad nowoczesnymi relacjami. Wskazuje, że ludzie oczekują, że ich romantyczni partnerzy będą pełnić role, które kiedyś były zapewniane przez całe społeczności: najlepszy przyjaciel, namiętny kochanek, terapeuta, zwolennik kariery, a nawet źródło ostatecznego szczęścia. Presja tych oczekiwań często prowadzi do rozczarowania, ponieważ żadna osoba nie może zaspokoić wszystkich tych potrzeb. Rodzi to istotne pytanie, czy ludzie szukają miłości do tego, co mogą dać, czy tylko do tego, co mogą otrzymać. Odpowiedź na to pytanie ujawnia podstawową wadę wielu współczesnych relacji. Miłość nie polega na znalezieniu kogoś, kto sprawi, że poczujesz się kompletny. Mimo ich niedoskonałości polega na tym, że dwie osoby decydują się na wzroście. Filozof Alain de Botton oferuje tu ważną perspektywę. Twierdzi, że miłość nie polega na znalezieniu idealnej osoby, ale na uczeniu się kochania niedoskonałej osoby w znaczący sposób. Prawdziwa miłość nie polega na eliminacji wyzwań, ale na obejmowaniu ich w ramach podróży. Ta perspektywa kwestionuje bajkowe pojęcie, że miłość powinna być zawsze łatwa i euforyczna. W rzeczywistości głębokie relacje wymagają odporności, wymagają cierpliwości, kompromisu i chęci zaakceptowania mniej efektownych aspektów życia z inną osobą. Więc gdzie idziemy stąd? Jak możemy zmienić sposób myślenia z wadliwego podejścia konsumentów do miłości i powrócić do czegoś bardziej znaczącego? W następnej sekcji zbadamy głębsze strategie filozoficzne i psychologiczne potrzebne do budowania miłości, która trwa, ulepszona, która nie opiera się na iluzji, ale na prawdziwej głębokości emocjonalnej. Jeśli współczesna miłość jest zepsuta, jak ją naprawimy? Odpowiedź nie jest odrzucanie technologii, aplikacji randkowych ani współczesnych swobód, ale w przekształceniu naszego zrozumienia samej miłości. Miłość musi przesunąć się z bycia aktem konsumpcji na akt stworzenia. To nie jest coś, co budujemy, ale coś, co budujemy. Aby to zrobić, musimy najpierw na nowo zdefiniować to, co naprawdę oznacza miłość. Miłość nie jest jedynie emocjonalnym wysokim, ani nie jest ulotnym uczuciem, które przychodzi i wychodzi na wygodę. Miłość jest aktywnym procesem wymagającym wysiłku, cierpliwości i wrażliwości. Coś, co znajdziemy, ale coś, co budujemy. Aby to zrobić, musimy najpierw na nowo zdefiniować to, co naprawdę oznacza miłość. Miłość nie jest jedynie emocjonalnym wysokim, ani nie jest ulotnym uczuciem, które przychodzi i wychodzi na wygodę. Miłość jest aktywnym procesem wymagającym wysiłku, cierpliwości i wrażliwości. Znany psycholog John Gottman po dziesięcioleciach badań nad relacjami odkrył, że kluczem do trwałej miłości nie znajduje się w wielkich gestach, ale w małych, konsekwentnych aktach opieki i zrozumienia.
Pary, które pozostają razem z czasem, nie są tymi, którzy unikają konfliktów, ale ci, którzy wiedzą, jak to zrobić z wzajemnym szacunkiem. Miłość rozwija się nie w perfekcji, ale w chęci pozostania zaręczonym, nawet jeśli sytuacja jest trudna. Dlaczego więc tak wielu z tym dzisiaj walczy? Jednym z powodów jest to, że ludzie postrzegali miłość jako coś, co zawsze powinno czuć się ekscytujące i namiętne. Wczesne etapy romansu, pełne nowości, przyciągania i intensywności, są często mylone z samą miłością, ale jest to tylko zauroczenie, tymczasowe państwo napędzane dopaminą. Prawdziwa miłość, która trwa, jest czymś głębszym zobowiązaniem do prawdziwego poznania i zaakceptowania innej osoby poza najlepszymi chwilami. Jednym z najbardziej szkodliwych mitów współczesnej miłości jest idea, że ściek powinniśmy pozostać tylko w związkach, które przez cały czas czują się dobrze. Ale prawda jest taka, że każdy głęboki związek przejdzie przez fazę rozłączenia, nudy, a nawet wątpliwości. Te momenty nie są oznakami, że miłość zawiodła. Są to możliwości tego wzmocnienia. Psychologowie od dawna badali to, co sprawia, że miłość trwa, a jeden z najpotężniejszych spostrzeżeń pochodzi z teorii przywiązania, opracowanej przez Johna Bowlby'ego, a później rozszerzenia przez naukowców takich jak, jak Mary Ainsworth. Teoria przywiązania wyjaśnia, w jaki sposób nasze najwcześniejsze relacje kształtują naszą zdolność do miłości jako dorosłych. Wiele osób zmaga się dziś z intymnością, ponieważ rozwinęły style unikające lub niespokojnych przywiązania, co prowadzi do strachu przed głębokim połączeniem lub ciągłej potrzeby zapewnienia. Właśnie dlatego samoświadomość jest jednym z najważniejszych narzędzi we współczesnej miłości. Zrozumienie własnych wzorców, jak reagujesz na bliskość, konflikt i ekspresję emocjonalną, może przekształcić sposób, w jaki podchodzisz do relacji. Kiedy ludzie pozostają nieprzytomne swoich emocjonalnych ran, nieświadomie powtarzają niezdrowe cykle, szukając partnerów, którzy wywołują te same nierozwiązane problemy z przeszłości. Kolejną niezbędną zmianą, którą musimy dokonać, jest sposób, w jaki postrzegamy zaangażowanie. Filozof Soren Kierkegaard napisał kiedyś, że małżeństwo nie wprowadza miłości. Miłość wprowadza małżeństwo. Oznacza to, że trwała miłość nie polega na czekaniu na idealne warunki, idealny partner lub idealny moment. Chodzi o tworzenie miłości poprzez wspólne doświadczenia, wyzwania i rozwój osobisty. Ale dzisiaj zaangażowanie jest często niezrozumiane. Wiele osób się tego boi, postrzegając to jako ograniczenie wolności. Jednak paradoksalnie najgłębsza forma wolności w miłości wynika z prawdziwego zaangażowania, zdolności do w pełni znanej i akceptowania przez inną osobę bez obawy o porzucenie. Najsilniejsze relacje nie są oparte na ciągłym podnieceniu, ale na głębokim poczuciu zaufania, w którym obaj partnerzy wybierają się wielokrotnie, nawet jeśli nie jest to łatwe.
To prowadzi nas do fundamentalnego pytania, jak budujemy miłość, która trwa? Odpowiedź leży w trzech kluczowych zasadach. Po pierwsze, dostępność emocjonalna. Prawdziwa miłość wymaga obecności. Oznacza to pojawienie się dla partnera nie tylko w chwilach radości, ale w chwilach walki. Oznacza to głębokie słuchanie, zrozumienie ich lęków i chęć podzielenia się własnymi. Bez dostępności emocjonalnej miłość staje się płytka, bez względu na to, jak intensywna atrakcja. Po drugie, odporność poprzez trudność. Każdy związek staje przed wyzwaniami, nieporozumieniami, frustracjami i chwilami wątpliwości. Różnica między miłością, która trwa, a miłością, która zanika, jest gotowość do pracy przez te chwile zamiast odejścia. Prawdziwa intymność nie polega na nigdy nie doświadczaniu konfliktu. Chodzi o nauczenie się poruszania się w konflikcie w sposób, który wzmacnia związek, a nie niszczenie go. Po trzecie, zdolność miłości bez potrzeby doskonałości. Rzeczywistość jest taka, że żaden związek nigdy nie będzie doskonały. Zawsze będą różnice, wady i chwile frustracji, ale miłość nie polega na ich eliminacji. Chodzi o obejmowanie ich w ramach podróży. Najsilniejsze relacje to nie te, które nigdy nie doświadczają trudności, ale ci, którzy rozumieją trudności, są naturalną częścią budowania czegoś znaczącego. Więc gdzie to nas zostawia? Jak możemy iść naprzód w świecie, który często wydaje się działać przeciwko głębokiej, znaczącej miłości? Ostatnia część tej dyskusji ujawni najpotężniejszą prawdę o miłości, która, która, jeśli jest naprawdę zrozumiała, może zmienić sposób, w jaki doświadczamy relacji na zawsze. Jeśli dzisiejsza miłość wydaje się zepsuta, rozwiązaniem nie jest jej porzucenie, ale zrozumienie jej w głębszy, bardziej znaczący sposób. Miłość nie jest czymś, co pasywnie otrzymujemy. Jest to coś, co aktywnie tworzymy. Nie chodzi o znalezienie idealnej osoby, ale o uczenie się, jak kochać niedoskonale. To prowadzi nas do najpotężniejszej prawdy o miłości, która, która, jeśli jest naprawdę zrozumiała, może zmienić wszystko. Miłość to umiejętność, a nie tylko uczucie. Współczesny świat uczy nas traktować miłość jak los, coś, co albo się zdarza, albo nie. Ale w rzeczywistości miłość jest jak każda inna umiejętność. Wymaga nauki, praktyki i zaangażowania. I jak każda umiejętność, im bardziej celowo ją kultywujemy, tym silniejszy staje się. Problem polega na tym, że wielu ludzi wchodzi w relacje z oczekiwaniami, że miłość powinna zawsze czuć się bez wysiłku. Kiedy pojawiają się wyzwania, zakładają, że oznacza to, że coś jest nie tak. Ale prawda jest taka, że każdy wielki związek jest budowany przez walkę, rozwój i świadomy wysiłek. Filozof Friedrich Nietzsche powiedział kiedyś, to nie brak miłości, ale brak przyjaźni tworzy nieszczęśliwe małżeństwa. Ujawnia to kluczowy wgląd, trwała miłość opiera się nie tylko na pasji, ale na głębokim towarzystwie. Najsilniejsze relacje to nie tylko te, które płoną z intensywnością, ale te, które są zakorzenione w wzajemnym szacunku, zrozumieniu i wspólnym celu.
Więc czego potrzeba, aby zbudować tego rodzaju miłość? Istnieje kilka istotnych zmian, które mogą przekształcić sposób, w jaki doświadczamy relacji. Jeden. Przesuwanie się z romantycznego idealizmu na realizm. Jedną z największych przeszkód do kochania są nierealne oczekiwania ukształtowane przez media, filmy i media społecznościowe. Wiele osób uważa, że miłość powinna zawsze być ekscytująca, bez wysiłku i bez walki, ale jest to iluzja. Prawdziwa miłość nie znajduje się w wielkich gestach. Jest zbudowany w spokojnych, codziennych momentach. Pojawia się, gdy twój partner potrzebuje cię, wybierając raczej zrozumienie, a nie osądzanie, i cierpliwość do pracy poprzez trudności niż ich unikanie. Esther Perel wyjaśnia, że w dzisiejszym świecie ludzie oczekują, że ich romantyczni partnerzy będą wszystkim bratnią duszą, najlepszym przyjacielem, namiętnym kochankiem, terapeutą i osobistą cheerleaderką. Ale żadna osoba nie może zaspokoić każdej potrzeby. Zdrowe relacje pozwalają na indywidualność i uznaje, że miłość polega na wzajemnym uzupełnianiu się, a nie uzupełnianiu się nawzajem. Ucząc się kochać poza ego, wiele osób wchodzi w relacje z podświadomym sposobem myślenia o co mogę dostać, zamiast co mogę dać. Ale prawdziwa miłość nie polega na posiadaniu, kontroli ani walidacji. Chodzi o swobodne dawanie bez zawsze oczekiwania czegoś w zamian. Nie oznacza to tolerowania złego traktowania. Oznacza to, że prawdziwa miłość nie jest transakcyjna. Nie chodzi o utrzymanie wyniku. Chodzi o inwestowanie w inną osobę, nawet jeśli nie zawsze jest to wygodne. Filozof Erich Fromm opisał miłość jako akt dawania, a nie przyjmowanie. Napisał, że największą formą miłości nie jest otrzymywanie, ale dawanie, dawanie swojej radości, zainteresowania, zrozumienia, wiedzy, humoru i smutku. Jest to esencja głębokiego połączenia. Nie po prostu szukania miłości do siebie, ale staje się zdolna do kochania innej w znaczący sposób. Zrozumienie, że miłość jest codziennym wyborem. Być może najważniejszą lekcją ze wszystkich miłość to nie tylko coś, co czujesz. Jest to coś, co wybierasz każdego dnia. W każdej interakcji mamy wybór pielęgnacji miłości lub jej zaniedbania. Miłość nie polega na oczekiwaniu na właściwe warunki, chodzi o ich tworzenie. Właśnie dlatego niektóre z najdłuższych, najszczęśliwszych związków nie są między ludźmi, którzy nigdy nie walczą ani nie walczą, ale między tymi, którzy konsekwentnie decydują się pozostać zaangażowani, komunikować się, słuchać i rosnąć razem. Miłość jest akcją, nie tylko uczuciem, a kiedy zaczynamy traktować ją jako takie, wszystko się zmienia. Więc kiedy zamykamy tę dyskusję, zadaj sobie pytanie, jaką miłość kultywuję. Czy zbliżam się do miłości z cierpliwością, odpornością i głębią, czy oczekuję, że miłość będzie łatwa i idealna? Czy szukam miłości jako czegoś do konsumpcji, czy też jestem gotów ją stworzyć? Prawda jest taka, że znów współczesna miłość nie jest złamana. To jest po prostu źle zrozumiane. Mamy moc przedefiniowania go, odzyskania go i doświadczenia w sposób, który jest naprawdę satysfakcjonujący. Ale aby to zrobić, musimy być gotowi kochać inaczej, kochać mądrością, intencją i odwagą. I to jest największa miłość.